Podwójny wysiłek, dlatego utworzymy taką rezerwę banku pszczelego, rezerwę pszczół. Szkolenia w pasiece chcemy utworzyć i w tej chwili tworzymy taką wzorcową pasiekę, która będzie zawsze gotowa na pokazanie.
Wiktoria Noga, portal W Cieniu Jupiterów. Jesteśmy dzisiaj na już drugim mieleckim miodobraniu. Dlaczego ta impreza jest kontynuowana i co ona ma na celu?
No jest to druga edycja nasza. Myślę, że będziemy chcieli z roku na rok rozwijać to miodobranie i będziemy chcieli, żeby ta impreza na stałe się wpisała w kalendarz imprez w Mielcu. No daje nam przede wszystkim to, że zwracamy uwagę na pszczoły ludziom wszystkim, zwracamy na to, że masowo giną, zwracamy uwagę na to, że pszczoły nam zapylają 70% roślin, dzięki którym jemy i funkcjonujemy, pijemy sobie codziennie poranną kawę. Takie proste rzeczy, bez których nie jesteśmy w stanie funkcjonować.
A teraz na sali jest mowa o takiej akcji Tak dla pszczół. Dlaczego właśnie taka akcja powstała i jak ją rozpromować, co ona ma na celu?
No tak, zaprosiliśmy pana Rafała Szele z Chmielnika pod Rzeszowem. Pan Rafał w tamtym roku stracił 66 rodzin pszczelich przez wytrucie pestycydami i postanowił, że złu będzie odpowiadał dobrem, dlatego założył bank pszczeli, pierwszy w Polsce, i robi taką rezerwę pszczół i będzie pomagał pszczelarzom, którzy w podobnej sytuacji się znajdą, będzie oddawał wtedy im te pszczoły.
Ile tak co roku pszczół ginie ze względu na coraz gorszy stan powietrza, ze względu na środowisko, auta i wszystkie inne zanieczyszczenia?
Oj, takich danych ja niestety nie znam. Tak naprawdę to głównym źródłem ginięcia pszczoły miodnej na świecie jest waroza, jest to pasożyt pszczeli i to ona sieje spustoszenie wśród pasiek. Rozprzestrzenia się coraz więcej, coraz trudniej z nią walczyć i ja bym powiedział, że to plus rozwój cywilizacji, czyli suma tych dwóch rzeczy skupia się na to, że pszczoły, nie tylko pszczoły, bo i ptaki i cały łańcuszek tak naprawdę pokarmowy wtedy zamiera przez nas. Wypieramy naturę w tereny jakieś zabetonowane, ale my paradoksalnie właśnie wracamy do miast, żeby pokazywać, że te pszczoły że są delikatne, że trzeba się nimi opiekować, że one mają rację bytu i powinny tutaj być.
Co każdy z nas, taki każdy obywatel Polak powinien zrobić, żeby te pszczoły chronić, żeby one ciągle miały szansę rozwoju u nas?
No najlepiej założyć pasiekę. <laughs> Ale tak szczerze mówiąc można, nie trzeba aż tak restrykcyjnie iść w tą stronę, wystarczy założyć mały hotelik dla pszczół, takich pszczół samotnic, murarek, które nie żądlą, są pszczołami samotnicami. Wystarczy w cegle, w trzcinie wywiercić dziurki, zrobić mały daszek, powiesić sobie to na drzewie koło domu i mamy hotel dla pszczół. I już mamy zapylanie kwiatów wokoło. Prosta rzecz, nie dużo kosztuje.
Dobra, to mamy nadzieję, że coraz więcej osób będzie zakładać takie pasieki i dbać o pszczoły. Dobrze, dziękuję bardzo.
Gdzieś jest, lecz nie wiadomo gdzie. Świat, w którym baśń ta dzieje się. Maleńka pszczółka mieszka.
Jesteśmy teraz na dachu Domu Kultury i widzimy za sobą taką pasiekę. Kto ją stworzył i w jakim celu?
No jest to pomysł Stowarzyszenia Apikultura. Stworzyliśmy tą pasiekę w 2017 roku. I jest to cel jest taki, żeby uświadomić ludziom, że pszczoła dla nas jest naprawdę ważna, dla nas wszystkich, dla każdego, nie tylko dla pszczelarzy, tylko dla każdego mieszkańca naszej ziemi pszczoła jest ważna i bez pszczoły nie damy sobie rady, nie przeżyjemy. Dzięki temu możemy wspaniałe jeść owoce, warzywa. Zwierzęta, które hodujemy, mogą też jeść odpowiednią paszę, więc bezpośrednio i pośrednio jesteśmy uzależnieni od pszczół.
A na co dzień kto zajmuje się tą pasieką? Jak ona tutaj stoi, jeśli chodzi o ilość pszczół i kto się nią opiekuje?
No akurat tą pasieką zazwyczaj opiekuję się ja, Łukasz Michałowski. Drugą pasieką na wodociągach miejskich opiekuje się pan Jarosław Okulski. I tak jak mówiłem wcześniej na konferencji, że ten rok był w ogóle bardzo rojliwy dla pszczół ze względu na to, że mieliśmy bardzo zimny, deszczowy maj. Pszczoły nie wylatywały bardzo długo z uli i powstawał nastrój rojowy, czyli pszczoły chciały się rozmnażać, pszczoły chciały się podzielić i wydać na świat takie dziecko pszczele, czyli rójkę. No i wtedy co 2-3 dni trzeba na taką pasiekę tutaj przez ten maj przychodzić, kontrolować te pszczoły, no i o nie dbać i pielęgnować, więc wymagało to bardzo, w tym roku dla mnie to jest najtrudniejszy rok, wymagało to bardzo dużo poświęcenia, bardzo dużo czasu. W ogóle dziękuję swojej rodzinie za wyrozumiałość, że mogłem na ten dach tutaj tak często przychodzić. No ale są efekty tego, pan prezydent właśnie w tle Zajął się wirowaniem, zabieraniem miodu, wirować będziemy zaraz na dole. Także myślę, że jest sukces, udało się ten owoc pszczół został dzisiaj pokazany wszystkim i zaraz będzie zdegustowany.
Myśli pan, że po dzisiejszej akcji zainteresowanie ludzi, jeśli chodzi o pszczoły i ich środowisko oraz dbanie o nie wzrośnie?
Ja myślę, że takie wydarzenia przykuwają uwagę ludzi i podnoszą świadomość przede wszystkim mieszkańcom. Nawet nie chodzi o sam Mielec, bo dla samego Mielca jest to wizytówka, która idzie dalej w świat i pokazują to media. Jesteśmy tą pasieką 2 lata temu pierwszy raz w ogóle na Podkarpaciu to Mielec był tą pasieką na dachu. I no same korzyści, tak naprawdę są to same korzyści dla nas wszystkich.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Wiktoria Noga, portal W Cieniu Jupiterów. Panie prezydencie, wziął pan dzisiaj udział w tej akcji, w drugim już miodobraniu w Mielcu. Dlaczego pan postanowił się zainteresować tą akcją i tutaj właśnie podziałać dla pszczół?
No wiele rzeczy tu już zostało dzisiaj powiedziane, że naprawdę pszczoły są bardzo pożytecznymi owadami, które pomagają nam, mieszkańcom miasta, mieszkańcom Polski, całego świata w naszym życiu codziennym. Zapylają kwiaty, przez to mamy owoce, warzywa, ale przede wszystkim chciałem przez tą dzisiejszą inicjatywę pokazać, że naprawdę pszczoła jest owadem takim, że nie wolno się go bać, bo naprawdę wiele, wiele po pierwsze nam pomaga, a dwa jest na tyle, przy odpowiednim podejściu, na tyle łagodnym owadem, z którym można żyć, funkcjonować, którego można pielęgnować.
Myśli pan, że po dzisiejszym wydarzeniu wśród Mielczan zrodzi się takie poczucie, że naprawdę warto dbać o pszczoły?
Bardzo bym tego chciał, ale doskonale sobie też zdaję sprawę, jak odpowiedzialna jest praca przy pasiece. To nie jest tak, że postawimy sobie ul przy domu i to się samo będzie wszystko działo, wszystko samo się będzie robiło. Sam uczyłem się pszczelarstwa przez 4 lata i doskonale sobie zdaję sprawę, że to nie jest takie proste i łatwe. Jest okres rojowy, o którym mówiliśmy dzisiaj na szkoleniu. Są różne choroby, o których dzisiaj też nie było to powiedziane i wiele zachowań pszczół, które pszczelarz musi odczytać, tak żeby te pszczoły bardzo dobrze się czuły w ulu, a dwa, żebyśmy my jako pszczelarze mieli tą satysfakcję z tego, że odbierzemy miód, który sprawi nam przyjemność i te walory smakowe i też zdrowotne no będą jak najlepsze.
Miejmy nadzieję, że w Mielcu pszczółki się będą dobrze czuć, że będą się rozwijać i że będzie to dla nich jak najlepsze środowisko. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo i bardzo, bardzo bym chciał też to, co pani powiedziała, żebyśmy my jako mieszkańcy miasta z tymi pszczołami żyli jak najlepiej i ta korelacja między mieszkaniec a pszczoła, żeby była jak najlepsza.
Tego życzymy wszystkim Mielczanom.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.